Moi drodzy, dzisiaj porozmawiamy na temat skrajności. Skrajność to jest zjawisko przeciwstawne do życiowego balansu. A czym jest skrajność? Zdefiniujmy ją. Otóż skrajność to jest nadinterpretowanie własnego światopoglądu w taki sposób, iż ma on przełożenie na słowa, czyny, postawy nadekspresywne, bezkompromisowe, niepodlegające obróbce. Tak, moi drodzy, i powiedzmy sobie, że skrajność to jest coś złego, to jest F, to jest B. Dlaczego? Ponieważ my żyjemy w różnorodnym świecie i nie ma rzeczy czarnych, białych. Nie ma. A gdzie ja dzisiaj widzę te skrajności? Wszędzie widzę. Ale głównie u tych biednych polityków i dziennikarzy, którzy dzięki wykorzystaniu narzędzi inżynierii społecznej, socjotechniki dla własnych potrzeb chcą pakować nas w różnego rodzaju gorsety ideologiczne, tak, abyśmy myśleli również tak skrajnie, jak oni myślą. I moi drodzy, jak ja widzę jednego takiego albo drugiego dziennikarza, polityka, to mam ochotę go wziąć i potrząsnąć nim, żeby się otrzeźwił, żeby się otrzeźwił. Tak, tak. Po co ja to mówię? No po co? Bo ja się o was martwię. Ja się zwyczajnie o was martwię. Bo wy, kochani, jeśli wy tkwicie w tych waszych skrajnościach, to nie, że tylko stoicie w miejscu, ale wy się cofacie, a wy macie się rozwijać. Tak. I co musicie zrobić, by móc się rozwijać? Wpierwej musicie zasubskrybować ten kanał, abyście mogli mnie częściej oglądać, abyście mogli oglądać zupełnie za darmo to, co chcę wam przekazać. Bo ja nie jestem tutaj dla siebie, ja tu jestem dla was, bo ja chcę wam pomóc osiągać sukcesy w życiu, abyście się stali ludźmi sukcesu jak ja. I powiedzmy sobie szczerze, wy dzisiaj potrzebujecie przewodnika, który was będzie prowadził w tej batalii, aż do zwycięstwa, do końca, tak. Tak, moi drodzy. Nie chce mi się już więcej dzisiaj do was gadać. Weźcie, zastanówcie się nad tym, co mówiłem. I dla własnego dobra, nie dla mnie. Zasubskrybujcie ten kanał. Tyle na dzisiaj. Na razie.